Sa Calobra to nie tylko piękna plaża, ale także miejsce, gdzie możemy podziwiać wąwóz Torrent de Pareis, który kończy się w tej urokliwej zatoce. Żeby dostać się do wąwozu, musimy przejść przez wydrążony w skale pięknie podświetlany tunel, który mierzy około 30 metrów. Wąwóz Torrent de Pareis to jedno z najbardziej spektakularnych miejsc na Majorce. Ten imponujący kanion ma długość około 3 km i charakteryzuje się niemal pionowymi ścianami skalnymi, które sięgają nawet 200 metrów wysokości. Jest to drugi co do wielkości wąwóz w basenie Morza Śródziemnego. Wędrówka przez wąwóz Torrent de Pareis to prawdziwa przygoda. Trasa prowadzi przez różnorodne krajobrazy, od skalistych ścieżek po bujne trawy i malownicze formacje skalne. Wracając z wąwozu, warto odwiedzić Port de Calobra. Znajduje się tam urocza kamienista plaża z krystalicznie czystą wodą.